Cześć, ja jestem Witek, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić drugie konto w Brawl Stars. No i w sumie już nie będę więcej gadał. Przechodzimy do odcinka. Od razu na początku pokażę Wam moje konto w Brawl Stars.
El Primo!
Jak widzicie, mam tutaj no 1400 pucharków, zadymiarze. Co tu mam? Piper, Roka, Shelly. No 11 mam. Niedługo wchodzi Rose. No za 20 godzin. No dobra. A teraz wam pokażę, jak zrobić drugie konto. Wchodzimy w ustawienia i szukamy tutaj sklonowane aplikacje. Jak widzicie, ja tu sklonowałem grę Google Play. Czemu? Nie wiem. Ale nam chodzi o Brawl Stars. Ikona została dodana do ekranu głównego, wyświetliło nam się na dole. Wychodzimy z ustawień. No i tutaj mamy, jak widzicie, Brawl Stars jedno i drugie. Z takimi dwoma kółeczkami to jest właśnie to sklonowane. Wchodzimy do gry. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że nagrywam to drugi raz. Tamten materiał mi się nie nagrał. Nigdzie nie mogę go znaleźć. Musimy strzelić w robota. Ale co ciekawe, jak strzelimy gdzie indziej, to nam nie odda strzału. I testowałem to właśnie w tamtym nagraniu, ale coś mi się nie nagrało. Miałem cały czarny ekran. No i zabijamy robota. Shelly nam mówi, że jesteśmy urodzonymi zadymiarzami. I generalnie to by było na tyle. O, jak masz na imię? Niech będzie H myślnik Bejm Mokry.
Jak widzicie, mamy 5 błędów klejnotów 3 na 3. Nic nie oszukałem. I to by było generalnie na tyle. A ja was żegnam i cześć!